Kto z Was lubi śpiewać? Ręka do góry. Okej, kto z Was absolutnie nie umie śpiewać?
Dubbing kojarzy nam się zazwyczaj z wyciszonym studiem nagraniowym, a nie aulą uniwersytecką. W związku z czym chciałem zapytać, jakie było największe wyzwanie przy okazji tego nagrania?
Faktycznie wiąże się ze studiem wyciszonym, wyciemnionym, ale to była szczególna okazja. Nagrywane jest w tej chwili przez Disneya polskiego prequel Potworów i Spółka. I ta historia dzieje się w uniwersytecie. W związku z tym przyjechaliśmy, skorzystaliśmy z fantastycznej pomocy studentów naszego warszawskiego uniwersytetu, żeby zaśpiewać hymn tegoż potwornego uniwersytetu disneyowskiego. I ujrzał dumny gmach. I
Jak się śpiewało dzisiaj?
Cudownie, gardło całe zdarte, prawdopodobnie u wszystkich, nie tylko u mnie, zresztą prawdopodobnie słychać w tym momencie, ale było naprawdę super, było dużo ujęć, mam nadzieję, że przynajmniej jedno będzie dobre.
Brawo! Jeszcze raz. I ujrzał dumny gmach. Najważniejsze to wzbudzać strach. Ale wydaje mi się, że wszyscy, którzy tu przyszli, po prostu chcieli to zrobić. W związku z tym bardzo szybko nawiązaliśmy kontakt, bardzo szybko udało nam się nauczyć tego materiału. Bardzo dużą pomocą był tutaj chór uniwersytecki, który nas wspomógł i odpowiednio rozłożony po tej przepięknej sali po prostu nam pomógł.